Cześć! Dzisiaj mam dla Was kolejny przepis bazujący na makaronie, ale skoro jest to kanał poświęcony szybkim przepisom, to musicie przyznać, że makarony ze strączków, ten jest akurat z ciecierzycy, gotują się błyskawicznie szybko, bo zgodnie z zaleceniami napisanymi na opakowaniu jedynie cztery minuty. Makaron ugotowałam razem z kilkoma różyczkami mrożonych brokułów. Na górę dodałam tuńczyka w oliwie z oliwek, posypałam kaparami i udekorowałam pomidorem. dziesięć minut i sycący, myślę, że bardzo smaczny obiad gotowy. A, jeszcze miałam resztkę e, mleczka kokosowego, dosłownie nie wiem ile tam tego mogło być, z trzy łyżki. Zmieszałam je z curry i polałam, ale to taka opcja z gwiazdką. Niekoniecznie będzie ona tutaj pasować, ale zaraz zobaczę i się przekonam. Smacznego!